Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie na pigułce. To jest już druga pigułka wiedzy w tym tygodniu. Jeszcze tu się podłączymy. Dzisiaj mam dużo rzeczy do zabawy. Patrzę jeszcze, ale chyba internet powinien być ok. Ja się nazywam Joanna Manikowska i dzisiaj poprowadzę dla Ciebie 76. już pigułkę wiedzy. To ja się troszeczkę, może trochę zrobię niżej. Czy lepiej? O, może tak. Pigułka wiedzy jest na temat chorób. Nie wiem, jak to zrobić, słuchajcie, może tu na środku. Jest na temat chorób ucha. No, ciężka sprawa z takimi bluzkami, z podkoszulkami jest łatwiej, a może tu. Jest na temat chorób ucha, tak zwanych zapaleń ucha. Dzisiaj na ten temat rozmawiałam z kilkoma już osobami i wydaje mi się, że urosło bardzo dużo mitów na ten temat. Jest dla Was oczywiście przygotowana pigułka wiedzy, więc są dwie możliwości dostania jej. Jedna możliwość to jest, jeżeli bot u Ciebie zadziała, wpisz w komentarzu zapalenie ucha i ten PDF przyjdzie do Ciebie na Messengera, ale jeżeli to się nie stanie, drugą opcją jest pójście do sklep.zielonydetox.x.pl i tam w menu górnym jest dawkowanie i używanie preparatów i tam to jest pierwszy plik. I to jest 76. pigułka wiedzy, zapalenie ucha, chyba się tak nazywa ten plik. Także śmiało możesz go sobie ściągnąć. Oczywiście ten plik też wyląduje u Ciebie na skrzynce mailowej, ale wiem, że z tymi mailami też i automatyzacją różnie bywa, więc wrzuciłam to również na stronę sklepu przy dawkowaniu, żebyś miała to zawsze pod ręką i mogła to sobie teraz ściągnąć. Jeżeli chodzi o zapalenie ucha, to w PDF-ie macie piękny rysunek. Problem z zapaleniami ucha polega na tym, że bardzo często, szczególnie u małych dzieci do lat 6, gdzie ten przewód jest krótszy i węższy, do tych zapaleń ucha dochodzi. One się mogą brać z wielu rzeczy, ale na początku rozróżnimy na zapalenie ucha zewnętrznego, czyli wchodzące od tej części, i wewnętrznego, czyli wchodzące od tej części z drugiej strony. I tutaj jest błona bębenkowa, ta, która rozdziela to ucho na te dwie części. Jak to się dzieje, że zapalenie ucha wewnętrzne się pojawia? To jest tak, że tutaj wszystko, zatoki, nos, gardło, to jest szereg naczyń połączonych. To znaczy, że jeżeli w jednym miejscu jest infekcja, jest jakiś stan zapalny, to bardzo prawdopodobne jest, że ten stan zapalny przesunie się też kawałeczek dalej. I tak bardzo często z kataru, z zapchanych zatok pojawia się ból ucha. Ten ból ucha często jest diagnozowany jako taka konsekwencja, że ojejku, nie wyleczysz się, to będziesz miał zapalenie ucha. Nie zawsze jest tak, że jest to konsekwencja, czasami od tego zapalenia ucha się zaczyna. I to jest bardzo ciekawa sytuacja u dzieci, a mianowicie u dzieci często zapalenie ucha przebiega bezbólowo. To tak jak u nas boli ucho i myślimy, kurczę, z tym uchem trzeba coś zrobić, bo być może jest zapalenie ucha. Tak samo u dzieci czasami zdarza się, że dziecko jest marudne, pojawia się gorączka, Ale bólu ucha nie mam. I wtedy w jaki sposób wpaść na to? No, najlepiej iść wtedy do laryngologa, który włoży takie specjalne urządzenie, zerknie tam, naświetli i zobaczy, co tam się dzieje, czy jest zaczerwienienie, spuchnięcie, czy cokolwiek innego się dzieje. No lepiej to już oceni specjalista. Co my możemy zrobić w domu? Może zacznę dzisiaj od takiej wersji drugiej, czego nie robimy przy zapaleniu ucha. Nie wlewamy sobie olejków eterycznych do ucha. Nie wkładamy sobie ząbków czosnku do ucha. Nie próbujemy przetkać ucha patyczkiem do uszu. Wlewanie olejku może spowodować, że wypali Wam środkową część skóry. Spotkałam się z tym, że osoba wlała sobie olejek z oregano do ucha, po prostu do ucha, wypaliło jej skórę i przez kilka, kilkanaście dni ta skóra potem płatami z tej części zewnętrznej ucha tej osobie schodziła. Czy to pomogło na ból? Ból z pieczenia, z dotknięcia olejku z oregano z taką właśnie delikatnymi częściami skóry nabłonka był dużo większy niż ból ucha. I to była bardzo dobra lekcja. Co w takim razie zrobić? Można wziąć watę, taką watę, jaką czasami macie na górze suplementów, albo taki wacik pulchny, którym możecie się przemywać twarz i na ten wacik nakraplamy rozcieńczony olejek. Jeżeli chcecie użyć mocnych olejków rozgrzewających, jak tymianek, jak oregano, to jest to bardzo ważne, żeby ten olej najpierw rozcieńczyć w oleju jadalnym i dopiero zakropić na ten wacik. I ten wacik umieszczamy w uchu. I najlepiej, żeby to ucho było w ogóle ogrzewane, żeby tam było cieplutko. Dlatego, że komórki układu odpornościowego najlepiej działają w temperaturze wyższej niż 36,6, więc jeżeli chcemy zaktywizować, sprawić, że środowisko będzie takie wspierające dla komórek układu odpornościowego, to staramy się podgrzeć to miejsce powyżej 36 stopni, czyli musi być takie uczucie ciepła. I takie kompresy możemy na to zainfekowane ucho nakładać czymś po prostu ciepłym. Do środka wacik może być na noc, wtedy staramy się po prostu leżeć na tej stronie, żeby to wszystko sobie tam pięknie działało. Ale pamiętajcie, olejek musi być rozcieńczony i nie nakraplamy go do środka, tylko wkładamy taki obfitszy wacik, tak żeby on nam tam nie ugrzęzł gdzieś głęboko jakieś maleństwo zbite w kulkę. Musi być obfity wacik i tutaj tylko w tą zewnętrzną część. Już ten olejek sobie wyparuje, <laughs> już się nie musisz o to martwić. On sobie pięknie zadziała tam dalej w środeczku. Ważne, żebyś go doprowadziła w tej odległości, to już będzie wystarczające. Jeżeli bardzo chcesz coś zadziałać z czosnkiem, to działanie jest analogiczne, to znaczy ścieramy czosnek, z czosnku dostajemy ten sok czosnkowy, tak, i tym to rozcieńczamy też najlepiej w czymś i dopiero tym nakraplamy wacik, ale mówię Wam, że przy soku z czosnku on jest tak intensywny, że jest w stanie spalić skórę, której będzie tutaj dotykał.
Także trzeba mocno to potestować, zanim spróbujecie tego na dzieciach. Metody takie, powiedziałabym, dość radykalne. Co jeszcze można zrobić? Bardzo fajną metodą i mega skuteczną, i to jest taka metoda, którą bardzo, bardzo często polecałam, jak robiłam kuracje indywidualne i pracowałam 1 na 1 z klientami, to jest zakraplanie H500 lub srebra koloidalnego. W Koralu są takie dwa preparaty, firma Coral Club, to już pewnie wiecie o niej. Jeden się nazywa H500, drugie Silver Max chyba jest taka nazwa. I oba świetnie działają na bóle i zapalenia ucha, niezależnie od tego, czy zapalenie jest zewnętrzne, czy wewnętrzne. Najpierw H500, bo to jest trochę bardziej podchwytliwe. Bierzemy tą małą białą kapsułeczkę, wysypujemy pół kapsułki na małą łyżeczkę, najlepiej, jeżeli jest to łyżeczka plastikowa, albo jakiś miseczek i ciepłą. To jest szalenie ważne, żeby to była ciepła woda, wtedy będzie dużo przyjemniej. Ciepłą wodą zakraplamy ucho do środka. I robimy teraz inaczej. Tak w olejku raczej kładliśmy się na tym uchu, gdzie był wacik, a teraz kładziemy się w drugą stronę, żeby ta mikstura spłynęła jak najniżej. I coś takiego robimy co 15 minut. Dlaczego? Dlatego, że to jest metoda naturalna. To nie jest siekierowy antybiotyk, który wybije nam wszystkie bakterie. To jest metoda naturalna, która ma wspomóc nasz organizm, żeby on sam sobie z tym wszystkim poradził, ma sprawić, że stan zapalny będzie mniejszy, że ten ból zejdzie. Dlatego musimy to robić bardzo, bardzo często, szczególnie na początku infekcji, na początku jakichkolwiek problemów. Ta częsta aplikacja H500 czy Silvermaxu sprawi, że ta infekcja nie rozwinie się do takich rozmiarów, jakby się rozwinęła bez naszych działań w ogóle. A jeżeli chodzi o Silvermax, to on jest w sprayu, z tego co pamiętam, można kupić taki atomizer, można to zesprayować, ale to jest mało przyjemne, dlatego polecam to też wziąć troszeczkę na jakąś właśnie łyżeczkę z ciepłą wodą i zakraplać. To sprayowanie jest takie średnie, a dzieci to się mogą w ogóle przestraszyć. Także tak, ja jeszcze zerknę, czy o czymś zapomniałam. Mam nadzieję, że nie. Pigułka 76, zapalenie ucha. A tu słuchajcie, mam notatki, to nawet nie muszę na pigułkę patrzeć. Jeszcze zerknę tutaj. Aha, w ogóle Wam nie powiedziałam o diecie, ale Wy już jesteście takie kozaki, że o diecie na pewno pamiętacie. Problem z zapaleniami ucha i zapaleniami zatok jest taki, że tam się zbiera wydzielina. To znaczy, że w momencie, kiedy pojawia się zapalenie ucha, czy jakakolwiek infekcja związana z wydzieliną, z czymś, co uciska narządy i tkanki obok, wtedy przechodzimy na zupełnie inną dietę, znaczy eliminujemy rzeczy, które dużo tego śluzu jak gdyby produkują w organizmie. No to już wiecie, jakie to są rzeczy. To jest mleko, to jest nabiał, to jest cukier, to są wszystkie pokarmy z glutenem i wtedy absolutnie przy zapaleniu ucha nie podajemy żadnych takich rzeczy i zobaczycie, że i maluchy, i wy będziecie szybciej, dużo szybciej z takich infekcji wychodzić, dlatego że tego śluzu będzie się produkowało mniej i organizm będzie sobie lepiej radził z tym stanem zapalnym, jeżeli tego śluzu będzie mniej po prostu do usunięcia. U dzieci bardzo często jest tak, że Jeżeli jest to zapalenie ucha wewnętrznego, to ten śluz też tam naciska. Jest ten nosek. Starajcie się wtedy dość często jak gdyby odciągać tą wydzielinę z nosa. Bardzo często też lekarze wpadają na pomysł drenażu. Drenaż to jest taki sposób jak gdyby osuszenia tego ucha. Ja się boję wszystkich takich rzeczy drenażujących. No jak gdyby to już ocenia lekarz, ja lekarzem absolutnie nie jestem, ale mogę Was zapewnić o jednym, że jak zaczniecie działać wcześniej, na początku infekcji i będziecie działać bardzo, bardzo intensywnie i będziecie dawać też pokarmy, które będą działały rozgrzewająco i osuszająco, to z największym prawdopodobieństwem uda się Wam uniknąć takich przyjemności jak drenaże ucha. Często jest też tak, o tym się mało mówi, że do ucha jak gdyby <laughs> zamieszka się, że w uchu zamieszka się albo przymieszka się grzybica. No i wtedy pojawia się już poważny problem, bo z grzybicą niestety jest tak, że bardzo ciężko się jej pozbyć. Czym to się charakteryzuje? Przede wszystkim swędzeniem. Zapalenie ucha ma to do siebie, że jest bardzo często ból, a grzybica ma <laughs> to do siebie, że bardzo często jest swędzenie. I co wtedy zrobić? No wtedy trzeba zadziałać ogólnoustrojowo na wszystkie możliwe sposoby związane z grzybicą, ale też warto na ten wacik olejek z drzewa herbacianego. Nasze drzewo herbaciane w sklepie jest po prostu fantastyczne na tą okoliczność. I w intymnej mgiełce też jest bardzo dużo olejku z drzewa herbacianego, więc też możecie intymnej mgiełki użyć do ucha. I czasami też przy grzybicy jest taka wydzielina nieciekawa. To już chyba Wam powiedziałam wszystko. Nerki. Słuchajcie, a propos diety, jest osuszenie, podawanie tych śluzoprodukujących pokarmów jest bardzo ważne, ale przy wszystkich infekcjach ucha też szalenie są ważne nerki. Nerki znajdują się z tyłu, <laughs> proszę bardzo, gdzieś tutaj. I na te nerki, aha, tutaj nie zobaczycie mnie na YouTubie. I na te nerki robimy gorące okłady, dlatego że one będą działały bardzo wspierająco przy wszystkich takich sytuacjach uszanych. Te okłady muszą być gorące i muszą być co najmniej codziennie, najlepiej 2 razy dziennie przed snem. Żeby jeden raz dzień był przed snem. <laughs> Słuchajcie, ze mną dzisiaj ciężka sprawa. I obiecałam Wam dzisiaj, że po pigułce wiedzy, którą niniejszym kończymy, przypominam, że na stronie sklepu, gdzie jest zakładka dawkowanie, sposób używania w menu, znajdziecie PDF do dzisiejszego live'a. A ja przenoszę się do pytań, bo wygląda na to, słuchajcie, że po 1,5 roku przerwy, bo mniej więcej taka była przerwa pomiędzy ostatnim Q&A, które było prowadzone na naszej grupie Zielone Zdrowie, wrócimy do tego formatu. Czemu od niego odeszliśmy? Dlatego, że na godzinne Q&A, które miałam przeznaczone, zaczęło się pojawiać 150-200 pytań i ja zaczęłam na nie odpowiadać strasznie zdawkowo i miałam wrażenie, że to wszystko jest takie chaotyczne i że to nie przynosi Wam żadnej korzyści, żadnego rezultatu.
Więc teraz zobaczymy, czy ten format się poprawi, czy się zmieni. I dzisiaj też, słuchajcie, o 24 kończy się wyprzedaż magazynowa związana z tym, że przenosimy się do nowego magazynu. Pamiętajcie o tym, że te promocje są w Zielonym Detoksie zawsze czasowe. I tak jak idziecie do Biedronki, albo ja idę do Lidla, bo wolę zdecydowanie Lidla od Biedry, i tam w każdym tygodniu jest inna promocja. Na przykład w tym tygodniu jest promocja na winogrona, a w przyszłym tygodniu będzie promocja na pomidory. Ja nie idę do ekspedientki i nie mówię: Pani Zosiu, co pani tutaj? W zeszłym tygodniu była promocja na chlebek ziarnisty 500 gramów, a w tym tygodniu ja chciałam kupić i winogrona taniej, i chlebek ziarnisty taniej. Dlaczego nie ma już tej promocji? Wszystkie promocje w tych gazetkach, jak gdyby, no, <laughs> na tym polegają promocje, że one muszą być czasowe, żeby w ogóle w jakikolwiek sposób działały. Więc bardzo, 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 bardzo Was proszę, nie piszcie do mnie, że chcecie coś kupić taniej z tej promocji z zeszłego miesiąca, zeszłego tygodnia, przyszłego tygodnia i w ogóle stycznia, dlatego że wszystkie promocje są czasowe i tak jak w sklepie nie upominacie się o to, żeby promocja z zeszłego miesiąca obowiązywała w tym miesiącu i jeszcze sumowała się z aktualną promocją, bo tak po prostu te zasady nie zostały ustalone. Tak samo to działa w Zielonym Detoksie i chociaż ja kocham Was jak gdyby najbardziej pod słońcem i wszystkie suplementy są dla Was i sklep też jest dla Was i on ma dla Was działać jak najlepiej. No bo wiecie, ja sobie te suple sama w domu ogarnę, nie? Pomieszam sobie olejki, zrobię sobie jakieś miksy i sobie z tym dam radę, ale ten sklep jest tak naprawdę dla Was. Zresztą tak jak widzicie, bardzo dużo używam supli w takich roboczych opakowaniach, nie potrzebuję tych naklejek i tak dalej. I bardzo bym chciała, żeby ten sklep był po prostu dla Was wygodnym i fajnym miejscem. I zrobiłabym dla Was bardzo dużo, <laughs> ale jeżeli dostaję takie pytania, to mi się po prostu przykro robi, no bo no ja bym chciała dać Wam wszystko taniej. Pewnie, że chciałabym, tylko że wtedy nie będziemy w stanie produkować już nic więcej, bo nie zostanie nam żadnych pieniążków na przyszłą produkcję. Także tak. Dobra, jedziemy do Q&A. I teraz tak, co polecisz na zapalenie pęcherza? I tutaj jest, Aś odpowiedziała, że nawłoć i krwawnik, z tego co widzę. W ogóle to są bardzo fajne zioła, jeżeli chodzi o nawłoć i krwawnik. Uważam, że zupełnie nie dopieszczone przez nas. Przy zapaleniu pęcherza jest taka metoda, o której ja trąbię i mówię bardzo dużo i dziwię się, że jeszcze nie do wszystkich dotarła. Ta metoda polega na tym, że robimy nasiadówki z wodą utlenioną. I doustnie dajemy sporo witaminy C, dlatego że witamina C przechodzi, jest wydalana, nadmiar witaminy C jest wydalany przez układ moczowy, dlatego witamina C się nie akumuluje w naszym organizmie.
I jeżeli jest wydawane przez układ moczowy, to ta witamina C bardzo szybko tam dociera i to jest już bardzo fajne. A druga sprawa to są nasiadówki właśnie z tą wodą utlenioną, dlatego że woda utleniona jest antyseptyczna. Jeżeli damy jej bardzo dużo, na przykład pół tego opakowania z apteki do jednej miski ciepłej wody i w tym sobie posiedzimy 10-15 minut, czy usadzimy w tym dziecko, to to naprawdę będzie dawało duże pozytywne rezultaty. Możecie też dodawać profilaktycznie, jak macie tendencję, do wanny, jak się kąpiecie. I mamy w sklepie intymną mgiełkę, która też jest na infekcję układu moczowego, dobra. Czyli zapalenie pęcherza inaczej. Kolejne pytanie to jest przelewanie i burczenie w brzuchu. Jeżeli chodzi o wszystkie rzeczy, które są związane z układem pokarmowym, to bardzo często się mówi o dysbakteriozie. Dysbakterioza to jest coś takiego, że w przewodzie pokarmowym są mieszkańcy, którzy powinni tam mieszkać, ale są też chuligani i tych chuliganów za bardzo nie lubimy. I często jest tak, że proporcja między dobrymi mieszkańcami a chuliganami jest zaburzona, mamy dysbakteriozę. To znaczy, że albo tych dobrych mamy za mało i tych dużych za dużo, albo w ogóle wszystkich mamy za mało, albo tych dobrych nie ma prawie w ogóle, a są chyba tylko te złe. I nad tym trzeba troszeczkę popracować. Niestety samo przyjmowanie probiotyków nie zawsze pomaga, dlatego że te probiotyki nie mają się gdzie zasiedlić w przewodzie pokarmowym. I dlatego na przykład nasza mieszanka na jelita jest super, bo ona czyści, ale też buduje takie maleńkie domki dla probiotyków, że mogą się w brzuszku zasiedlić. W jelitach, <laughs> dokładnie w brzuszku, w jelitach. I jeżeli jest problem z przelewaniem, z burczeniem, zadbajcie o tą mikroflorę w przewodzie pokarmowym. To jest troszeczkę mozolniejsza praca, bo to nie będzie tak jak z uchem efektu od razu, ale 2-3 tygodnie powinno się już poprawić. Co z olejem z czarnuszki? Podaję dzieciom już dłuższy czas, czy zmienić na inny? Jeżeli tak, to na jaki? Bardzo fajny jest też olej z pestek dyni, jeżeli chcielibyście na jakiśkolwiek inny olej jadalny zamienić, i olej konopny. To są takie dwa oleje, które ja bardzo polecam. Konopny jest w ogóle zielony, <laughs> więc jest bardzo ciekawy, też fajnie wygląda we wszystkich sałatkach. A olej z pestek dyni jest wyśmienity z ziemniakami, bo zawiera bardzo dużo zdrowotnych właściwości. Oczywiście czarnuszka wspiera bardzo mocno odporność, ale uważam, że konopny, olej z konopny i olej dyniowy bardzo jej nie ustępuje. Co na próchnicę u dzieci? Czy da się leczyć naturalnie? Próchnica bardzo często jest związana z tym, że mamy słaby stan dziąseł i chodzi o całą jak gdyby zdrowotność jamy ustnej. Możecie u dzieci działać wzmacniająco i wcierać w dziąsła różne suple. Na przykład wiem, że u dorosłych świetnie działało Q10 wcierane w dziąsła, ale to się, nie wiem, to brało się po 10-15 Q10 dziennie. Bardzo dużo tego schodziło w postaci olejku i to było wcierane. Ale jeżeli chodzi o to, w jaki sposób wspomagać te wszystkie ząbkowe sprawy, to możemy się umówić, że zrobię o tym oddzielną pigułkę wiedzy, bo jeszcze o tym chyba w ogóle nie rozmawialiśmy.
Czy jest szansa na większą, bardziej ekonomiczną paczkę na zdrowe jelita? To trzeba bardziej sprecyzować, co chcielibyście. Czy chcielibyście pół kilograma, kilogram? Dajcie znać, co byście chcieli, to zobaczymy, czy to jesteśmy w stanie zrobić. Czy byłoby możliwe zrobienie angielskich napisów do niektórych filmów? U, panie! <laughs> No, biorąc pod uwagę, słuchajcie, że dzisiaj zabrałam się za odpowiadanie na wiadomości na Zielonym Detoksie i doszłam do końców września, tak? Bo na fanpage'u Zielony Detox nikt nigdy nie odpowiadał na wiadomości. Doszłam do końca września, to zrobienie napisów do filmów brzmi jak po prostu projekt Kosmos. Ale myślę, że możemy o tym pomyśleć, tylko trzeba byłoby dać mi znać, do których filmów. To jest Wiesia, Wiesia ma takie życzenie. Trzeba by mi dać znać, do których filmów. Jeżeli wy macie ochotę w ogóle na zrobienie jakichś napisów, to też śmiało, zawsze z chęcią przyjmę wszelką pomoc. Dobrze, odpowiedziałam na wszystkie Q&A. Jeżeli ktoś będzie podpytywał, dajcie mu znać właśnie link do tego wideo. Jeżeli mogłabym Was prosić, dlatego że Facebook ostatnio bardzo mnie blokuje i nie mogę publikować postów. To jest w ogóle ciekawe, bo mogę nagrywać transmisję na żywo, za co jestem ogromnie <laughs> mu wdzięczna, ale nie mogę publikować postów i nie mogę publikować komentarzy, więc jeżeli moglibyście udostępnić to wideo na grupie Zielone Zdrowie, to będę bardzo zobowiązana, bo ja nie będę mogła tego zrobić przez najbliższe kilka dni. <laughs> I tyle chyba z informacji. Aha, mam do Was jeszcze jedno pytanie. To też zrobię ankietę na grupie. Bo Barbara poprosiła mnie o tańszą przesyłkę. Tylko wiecie, jak gdyby ta cena przesyłki będzie się musiała rozprowadzić po cenie preparatów, żeby to wszystko się spinało finansowo. I teraz jest pytanie, czy chcecie tańszą przesyłkę od jakiejś kwoty, wersja A, czy wersja B, chcecie tańszą przesyłkę na wszystkie zamówienia, niezależnie od kwoty zamówienia. Myśleliśmy o kwocie 5,99 albo 6,99 i która z tych opcji jest dla Was bardziej atrakcyjna? To jest pierwsze ogłoszenie. A drugie, słuchajcie, dostałam już zrobione pierwsze sztuki naszych balsamów propolisowych. Pamiętacie, w zeszłym roku one były dołączone do zestawów świątecznych, a teraz są z moją piękną twarzą i pszczółką. Bzz. I w środku jest propolis, tak jak ostatnio. Jest bardzo dużo propolisu, ale też dodaliśmy olejek z drzewa herbacianego, żeby było jeszcze lepsze dla osób z atopowym zapaleniem skóry i łuszczycą. Fantastyczna pielęgnacja na mrozy, na zimne dni, można nawet na usta nakładać, na skórę. Także to już dotarło do magazynu i jest zliczane aktualnie. Jest też wersja mini z odrobiną cynamonu. Ja to nazywam cynamonowe minis, <laughs> ale to jest naprawdę maleńkie opakowanie. I to jest wersja, którą można stosować do usteczek.
I tyle chyba, słuchajcie. Tak, to o czymś zapomniałam, proszę mi przypomnieć. <laughs> Zerknę tutaj, czy macie jakieś pytania na żywo, ale nie widzę nic. Jeżeli jest ból ucha od ząbkowania, to ja w ogóle jestem za tym, żeby stosować domiejscowe znieczulacze. Tak, jeżeli dziecko w jakimś miejscu ząbkuje, jest dużo takich past, które oczywiście to w bardzo dużych ilościach nie jest takie ultra pożądane, ale żeby używać tych past, dlatego że dziecko krzyczy, męczy się, boli, my za bardzo nie jesteśmy w stanie na to nic zrobić. To, czego my próbowaliśmy, to jest por, tak, i takie nagryzanie pora, ale to nie sprawdza się we wszystkich przypadkach i nie znaleźliśmy ani jednej lepszej metody. Także te domiejscowe znieczulacze przy ząbkowaniu chyba są najsensowniejsze. Dobrze, ja już się z Wami żegnam, bardzo Wam dziękuję. W tym tygodniu były dwie pigułki wiedzy. Po prostu siła, jest siła i moc. Przypominam o tym, że dzisiaj jest ostatni dzień darmowej <laughs> wyprzedaży, że jest ostatni dzień wyprzedaży towaru związany z przeniesieniem z magazynu. I co? Jeżeli, słuchajcie, są jakiekolwiek problemy, piszcie na maila, na support, na stronie sklepowej, a my rozwiążemy je w trybiki. <laughs> Za dużo reklam się, słuchajcie, oglądam. Widziałam wczoraj, słuchajcie, takie wideo. Nie wiem, czy kojarzycie KNF, to się chyba nazywa. To jest taka firma, która produkuje suple dla osób, które pakują. Ona funkcjonuje na rynku chyba już z 19 lat. W 2000 roku została założona i wybudowali sobie własne centrum produkcyjno-logistyczne. I ja sobie pomyślałam, oh my god, ja też chcę coś takiego. <laughs> I wtedy nie musielibyśmy czekać w żadnych kolejkach na kapsułkowanie, bo nie wiem, czy wiecie, ale nasza kurkuma jest już w Polsce, jest już przebadana, zatestowana i dopuszczona do obrotu, ale nie jest jeszcze zakapsułkowana, bo tam jest kolejka, a my w pierwsi w tej kolejce nie jesteśmy i pomimo moich ogromnych umiejętności, jeżeli chodzi o wpychanie się do kolejek, przepychanie i w ogóle robienie wiochy, tak to się mówi kolokwialnie, no to jednak pan Paweł nas nie przepuścił. Także czekamy, przykro mi. Jeżeli macie petycję, to piszcie do mnie maila, <laughs> będę przesyłała panu Pawłowi i może uda się go ubłagać, żeby przepuścił kurkumę dla nas wcześniej. No dobrze, żarty żarcikami, ja pozdrawiam was bardzo serdecznie i do usłyszenia. Buziaki!